Hej, z tej strony znowu ja, czyli Konsar i dzisiaj gramy w CSGO Vertigo Odbijanie. Jest to taki tryb, on jest dość stary. On polega na tym, jak mówię, sama nazwa odbijanie, czyli terroryści już mają zaplantowaną bombę, a my musimy ją odbić po prostu. Odbić z sajta. Ja mam szczęście, bo mnie wczytało do gry, która się dopiero zaczęła. Oj. No i tutaj chodzi o to, że co rundę wybiera nam jakieś bronie i musimy odbić. Teraz to będzie A. Mamy znacznik ogromny A. Musimy tam się udać. Domyślam się, że tak będzie. Okej, lecimy. Twarda bania, nie boimy się. Okej, nie żyje. No i defuję mój. Defuję. No i teraz, o, weźmiemy sobie MP9. No, to jest akurat fajny tryb, ja dawno w niego nie grałem. Naprawdę bardzo malutko w niego grałem. No. Mi joinknął killa. Ja mu chciałem joinknąć. Okej, idę za nim. Nikim w sumie nie będę tu wchodził. O, gdzieś za nami? Nie, to mi się wydawało. O, site był, okej. No nie, minus 60 chłop ma. Naprawdę? Dało im się. A nie, zabili chyba tego, co ja obiłem. To jest głupi pomysł. Nie będę kupować AW, nie będę brać AWP, bo... O, nie, to po prostu nie jest mapa na to. Znaczy, no nie jest strona na to, o. No nie! Ja zawsze zabijam jednego i obijam po tym skoku. Dobrze. Okej. Chyba się uda. Uda się. Ale chłop ma... O! Koska. Koska, koska. No nieźle. Nie jest jakoś super ładna, ale wiesz, to koska to koska, nie? Mogą się raczej już tam spodziewać, że będę skakać, więc nie zrobię tego.
Jest tam. Nie, nie widziałem go. Co jest ze mną dwóch, naprawdę? O kurde, <laughs> okej, nie już musiałem. O ile można. Bez AWP zagrać. O kurna, żeś dał. No to już. Sajcik prawie czysty. No już git. A szkoda, że tu wskoczyć się nie da. Tylko tak ja w ogóle chyba nigdy w Vertigo nie zagrałem, jeżeli chodzi o turniejowy. Tak rzadkie. Oj, to już było bardzo głupie. Już się tam nie spodziewał. Okej, na szczęście zabili. Dywersję im zrobiłem. No ile headów? Chłop dwa heady przeżył. No ile? Ja mu dwa heady dałem. O, to koniec. Okej. No to my chyba polecimy do jeszcze jednej szybkiego odbijania. Takiej odmiany wziąłem terrorystów. I jestem ciekawy, jak nam pójdzie po terrorystach. Są ci sami ludzie, jak widać, no bo <laughs> nie zmieniałem serwera, po co? Tak po niebie mnie wczytało do jednego. City? Mhm. Co jest? To się nagrało? Ej. Może nie idzie zbyt pięknie, ale nie jest też tragicznie, nie? 3, 2, 1, pum. No i do spania.
No i drugi też. Do lobby bym powiedział, ale to nie ta gra, to nie ta gra. Dobra, dobra, pal się, pal się. Dobra. Oho. Oho. Ojoj, oj, Bambiczek nie dał rady. Ale bambo. Czy będzie remis? Chyba będzie remis. Nie, nie ma remisu. To się cieszę. Okej, wezmę WP. <laughs> Stroluję trochę. Patrzę chyba shorta, oni pójdą pachnie. Aha. Jest, tam są. Super. Ze złej strony wybiegłem. Czyli wybiegłem, no. Okej, żegnam się już tak z lobby, więc jeżeli materiał się spodobał, zostawcie subika z dzwoneczkiem i lajka. Tak, spadłem z rangi. Niestety. Ale to w sumie trochę wina moja, bo w sumie grałem sam. Ale wina teammate'a, który miał 0 killi praktycznie. Chyba zrobił 4 kille w grze, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!